W ostatnim czasie zainstalowaliśmy 10-tysięczny wodomierz radiowy. Wszystkich umów z państwem, z naszymi klientami mamy około 21 tysięcy, więc można powiedzieć, że jesteśmy na półmetku. W momencie, kiedy jest wodomierz radiowy, na czym to polega? Polega na tym, że dokonujemy odczytu tego wodomierza, tego licznika w sposób internetowy, czyli samochód, który posiada odpowiedni odczytywacz, przejeżdża przez określony rejon i po prostu w ten sposób dokonuje odczytu. Zatem nie ma powodów, nie ma potrzeby, żeby do państwa przychodził ktoś od nas i odczytywał.
Jest to standardowa wymiana wodomierza na bloku. Zakładamy teraz wodomierze Iperla elektroniczne z zdalnym odczytem z zewnątrz. Po zdemontowaniu wodomierza mierzymy ciśnienie, jakie jest na bloku. Po założeniu wodomierza zostanie zaplombowany.
Ruszamy na radiowe odczyty wodomierzy. Mamy przygotowaną trasę. Jak widzimy, już zaczynają nam się wodomierze odczytywać. Każdy punkt, który się zaświeci, jest to wodomierz odczytany.
Możemy troszeczkę powiększyć mapę, żeby mieć lepszą wizualizację. Po przejechaniu danej trasy i odczytaniu wodomierzy jest możliwość przeanalizowania wszystkich odczytów. Zdarzają się, że występują alarmy. Wtedy sprawdzamy, jakiego typu jest alarm. Często zdarza się, że jest to wyciek. Wtedy możemy powiadomić klienta, że ma wyciek, żeby mógł sobie zareagować szybko. Mamy w tej chwili możliwość robienia odczytów rejestratora, także możemy sprawdzić całą historię. Mamy tu stan licznika, przepływy maksymalny, minimalny. Możemy to zobaczyć też na wykresie graficznym, wtedy gdzie mamy pokazane pobory wody o danej godzinie i czasie. Wtedy możemy sprawdzić całą historię, przeanalizować pobór wody przez klienta.